No chodź, Rudzik, dostaniesz rybkę. No chcesz rybkę? A powiedz, kto ci da rybkę? Powiedz kto? Paweł, tak? Uff, czekaj, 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 poczekaj. Już, Rudzik ci daje, poczekaj, poczekaj. No, Rudzik, chodź. No chodź, dostaniesz, chodź. Chodź tu. No chodź, Rudzik. No chodź, dostaniesz rybkę. A kto ci... No masz, Rudzik, no masz. No masz. A kto dał rybkę? No masz rybkę. No masz rybkę. Kicik. No kicik, no masz rybkę. No. A kto dał rybkę? No kto? Kto dał rybkę? No kto dał rybkę? Paweł? No kto dał rybkę? Co? Rudzik? No kicik, dobrze, dobrze. A kto dał Rudzikowi rybkę? Co? No powiedz.